Jedynka. To jest radio. Lektury jedynki.
Krzysztof Gosztyła czyta kolejny fragment sagi rodu Forsythów Johna Galsworthy'ego. Młody architekt Bosinney, dla którego Irena opuściła swojego męża Soamesa Forsytha, zginął pod kołami powozu. Soames wraca do domu.
Pierwszą rzeczą, jaka rzuciła mu się w oczy, była parasolka z pozłacaną rączką leżąca na skrzyni. Parasolka Ireny. Zerwawszy futro, wpadł do salonu. Pozaciągano już na noc firanki i jasny ogień z cedrowych polan buzował na kominku. Przy jego świetle dostrzegł Irenę, siedzącą w zwykłym kąciku na sofie. Zamknął cicho drzwi i podszedł do niej. Nie poruszyła się. Nie zdawała się dostrzegać jego obecności. Wróciłaś zatem, powiedział. Dlaczego siedzisz tak po ciemku? Lecz w tej chwili spojrzał na jej twarz. Tak bladą i nieruchomą, jakby krew przestała krążyć w jej żyłach. Oczy dziwnie wyolbrzymione przypominały wielkie, z przerażenia szeroko otwarte, brunatne oczy sowy. W szarym futrze, wtulona w poduszki kanapy, dziwnie podobna była do tego ptaka skulonego w miękkim upierzeniu wśród drucianych krat klatki. Znikła gdzieś giętka prężność jej postaci, jak gdyby złamało ją okrutne przeżycie, jak gdyby nie miało już sensu być piękną, giętką i prężną. Wróciłaś zatem, powtórzył. Nie podniosła głowy, nie wrzekła ani słowa. I tylko błyski ognia ślizgały się po jej nieruchomej sylwetce. Nagle spróbowała wstać, ale Soames ją zatrzymał. Teraz dopiero zrozumiał. Wróciła jak zwierzę, śmiertelnie ranione, nie wiedząc dokąd się zwrócić, nie zdając sobie sprawy, co robi. Widok jej otulonej w futro postaci był aż nadto wymowny. Wiedział już teraz na pewno, że Bosinney był jej kochankiem. Wiedział, że słyszała o jego śmierci. Może podobnie jak Soames kupiła gazetę na rogu ulicy, gdzie hulały wiatry i tam przeczytała tę wiadomość. Powróciła więc z własnej woli do klatki, z której tak pragnęła się oswobodzić i uświadamiając sobie nagle całą ogromną doniosłość tego faktu, chciałby zawołać: precz, zabieraj się z mojego domu z tym twoim nienawistnym, a tak ukochanym przeze mnie ciałem, zabieraj się z tą twoją białą jak opłatek litość budzącą twarzą, tak okrutną i tak słodką zarazem. Precz, zanim cię nie zmiażdżę. Precz z moich oczu, obym cię już nigdy więcej nie oglądał.
I wydało mu się, że w odpowiedzi na te niewypowiedziane przez niego słowa Irena wstaje i odchodzi, jak kobieta pogrążona w straszliwym śnie, z którego usiłuje się zbudzić. Wstaje i wychodzi w zimno i mrok, nie poświęciwszy mężowi jednej nawet myśli, nie zdając sobie sprawy z jego obecności. I odwołując to, czego jeszcze nie powiedział, krzyknął: nie, zostań tutaj. Potem odwrócił się od niej i usiadł na swoim zwykłym miejscu z drugiej strony kominka. Siedzieli tak, milcząc oboje. W głowie Soamesa kotłowały się myśli. Dlaczego to wszystko? Z jakiego powodu tak cierpię? Cóż takiego zrobiłem? Nie ma w tym przecież mojej winy. I znów spojrzał na nią, skuloną jak ptak śmiertelnie raniony, którego biedna pierś gwałtownie podnosi się i opada w miarę jak coraz bardziej braknie mu tchu, którego biedne oczy patrzą na ciebie, sprawcę śmiertelnego strzału, jaki weń ugodził. Patrzą powolnym, łagodnym, niewidzącym już wzrokiem, żegnającym wszystko, co dobre. Słońce, powietrze i ukochanego towarzysza.
Jutro około dwudziestej pięćdziesiąt usłyszą Państwo ostatni z wybranych fragmentów powieści Johna Galsworthy'ego Saga rodu Forsytów w interpretacji Krzysztofa Gosztyły.
Jedynka. To jest radio. Autopromocja.
Halo, halo, tu Radio w Ogrodzie. Już w niedzielę zapraszamy na spotkanie w Ogrodzie Botanicznym w Warszawie.
W przydomowym ogrodzie życie prawie nad stan.
Zaplątani w dzikie wino wśród barw i zapachów rozmawiamy z gośćmi o książkach do czytania pod gruszą, o tym, co piszczy w trawie i o brzęczących nad uchem owadach.
Dzikie wino, może to zrobiłaś ty.
Towarzyszyć nam będzie śpiew ptaków, poezja i świetna muzyka. Radio w Ogrodzie. W niedzielę tuż po dwunastej. Zapraszają Anna Stępniak i Rafał Sławoń.
Jedynka. To jest radio. Autopromocja. Reklama.
Tour de Pologne Women. Trzy dni, trzy etapy, trzysta procent emocji. Zawodniczki z drużyn z całego świata będą walczyć o zwycięstwa w województwie lubelskim na metach w Zamościu, Chełmie i Kraśniku. Start dwunastego, a finał czternastego sierpnia. To trzeba zobaczyć. Patroni medialni. Sportowy dwadzieścia cztery, Cityboard Media, Onet, Przegląd Sportowy, T V P Sport, Cinema City. Kolarzom kibicują. Arche Nałęczów, Grupa Transportowa, Toyota Radość, Lotto, Zonda Krypto oraz sponsor główny wyścigu Orlen. Zapraszają Czesław Lang i Polskie Radio.
Reklama.
Radio kierowców.
Przed mikrofonem Jakub Domoracki, zapraszam. Poważny, wielokilometrowy korek nadal, pomimo dość późnej pory, utrzymuje się na trasie wojewódzkiej numer dwieście szesnaście pomiędzy Kuźnicą, Chałupami a Władysławowem w kierunku Trójmiasta. Pewne spowolnienia obserwujemy także w pobliżu Pucka i Redy oraz Jastrzębiej Góry oraz Karwi. A teraz województwo małopolskie, Zakopianka i wieści zza kierownicy. Słuchamy.
Aktualnie w Gaju w stronę Zakopanego, jadąc od Krakowa, był wypadek i stoimy. Po prostu jest droga zablokowana, dosyć spory korek, więc jeśli jest możliwość, to sugerowałbym omijać albo jechać później.
Dziękujemy za to ostrzeżenie. Rzeczywiście na kilometrze sześćset siedemdziesiątym siódmym doszło do wypadku auta osobowego i motocykla. Jezdnia w kierunku y, Zakopanego, Myślenic, jest tam częściowo zablokowana. Mamy informację, że w tej chwili dokładnie odblokowano jeden pas, ale niestety obserwujemy tam bardzo poważny korek, zarówno w kierunku Zakopanego, ale także korkuje się jezdnia w stronę Krakowa. Ten fragment można omijać pobliskimi trasami lokalnymi i wtedy jadąc od strony Krakowa trzeba zjechać z Zakopianki jeszcze przed Libertowem i kierować się na Skawinę, a potem na Mogilany. Droga krajowa numer osiem na odcinku Kudowa-Zdrój-Kłodzko nadal jest częściowo zablokowana w miejscowości Szczytna. Na kilometrze dwudziestym drugim zderzyły się dwa samochody osobowe i w tym zdarzeniu sześć osób zostało rannych. Do tego zdarzenia doszło kilka godzin temu i nadal obowiązuje tam ruch jednym pasem na zmianę. Jak zawsze czekamy na wieści zza kierownicy od państwa.
Minęła godzina dwudziesta druga. Tu program Pierwszy Polskiego Radia. Aktualności jedynki, Piotr Paszkowski. Każdy, kto popełnił błędy, poniesie lub już poniósł konsekwencje, niezależnie od stanowiska i partyjnej przynależności, pisze w serwisie X premier Donald Tusk. Szef rządu odniósł się w ten sposób do nieprawidłowości w wydatkowaniu pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy. Firmy z branży gastronomicznej i hotelarskiej są oskarżane o to, że za unijne pieniądze kupowały między innymi mobilne ekspresy do kawy, baseny, piwo bezalkoholowe, a nawet jachty. Do sprawy odniósł się także szef M S W I A Marcin Kierwiński.
Ja przede wszystkim czekam na wyniki kontroli. Chciałbym poznać skalę ewentualnych nieprawidłowości, jeśli one były. Pośród przecież wielu tych dotacji są także dotacje, które są wykorzystywane przez polskich przedsiębiorców. To są ludzie, W znakomitej większości uczciwi, którzy po prostu chcą dywersyfikować swoje biznesy. Jeżeli po przeprowadzonych kontrolach okaże się, że były nieprawidłowości, to państwo będzie reagować.
Również minister funduszy i polityki regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt poinformowała, że ruszyła seria kontroli w podległych resortowi instytucjach. Prawie sto osób utonęło w Polsce od początku czerwca. Ratownicy przypominają o przestrzeganiu zasad podczas kąpieli i uczą udzielania pierwszej pomocy. Adresatami ich działań są najmłodsi. Latem jest więcej wypadków, omdleń czy zasłabnięć, także nad wodą. Dlatego dzieci powinny wiedzieć, gdzie szukać pomocy i jak jej udzielać.
Oddycha?
Nie.
To chyba musimy zadzwonić.
Na sto dwanaście.
Szymon Warmiak, Środowisko Lekarskie W O P w Radomiu. W tych dzieciach jest cały potencjał, który ratuje naszych rodziców, naszych dziadków, bo sami tak naprawdę wpadają w panikę, nie potrafią udzielić tej pierwszej pomocy.
Wiesz, jak się uciska? Wyciągnij jedną rękę przed siebie, na prosto, drugą, tak? Dawaj, mocno.
W ubiegłym roku w wodzie życie straciły czterysta czterdzieści cztery osoby. Białorusini z województwa kujawsko-pomorskiego przypominają, że mija pięć lat od sfałszowanych wyborów w ich kraju, a wielu ludzi jest nadal represjonowanych. Manifestacja odbyła się na Moście Staromiejskim w Bydgoszczy. Jej uczestnicy mówili, że kilka tysięcy ludzi zostało więźniami politycznymi. Kłopoty dotykają też rodziny osób, które na Zachodzie krytykują obecną władzę.
Pięć lat z czasu, kiedy na Białorusi byli wybory w prezydenty i Łukaszenka władzę uzurpirował. Wiele ludzi represowano, sto tysięcy faktów represji. Na dzisiaj za kratami tysiąc sto osiemdziesiąt politwiaźniów.
Ciężko teraz być Białorusinem gdziekolwiek, bo to żyjesz z tymi uczuciami, że twoja ojczyzna jest z tym terroryzmem Łukaszenką, że tyle ludzi są w więzieniu.
Podobne manifestacje odbyły się w innych miastach Polski.
To są aktualności Jedynki.
Trwający od wczoraj pożar na terenie Parku Narodowego w rejonie Wezuwiusza na południu Włoch pochłonął dotąd pięćset hektarów roślinności i zagroził kilkuset mieszkańcom jednego z miasteczek. Front walki z ogniem ma trzy kilometry długości. Władze rejonu Kampania zaapelowały o pomoc do wojska. Zamknięte zostały szlaki turystyczne na zboczach wulkanu. Uczestnicy koncertu Lata z Radiem i Telewizją Polską wypełnili okolice zamku i dworca w centrum Lublina. To zwieńczenie naszej wakacyjnej wizyty w stolicy Lubelszczyzny i europejskiej stolicy kultury, którą Lublin będzie w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. Na miejscu jest Patryk Bedliński. Powiedz o wrażeniach.
Wrażenia piorunujące, tłum bardzo zaangażowany. Mimo że koncert już się kończy, to nie wszyscy się rozchodzą. Niektórzy jeszcze zostali, żeby przyglądać się temu miejscu. I mi przypomina się podsumowanie Lata z Radiem, taki finałowy koncert w Przemyślu sprzed kilku lat. To właśnie podobnie wyglądało, jeżeli chodzi o widok i o liczbę ludzi. I też wypełnione są schody w centrum miasta. A skoro dziś gościmy w stolicy Lubelszczyzny, to oczywiście nie mogło zabraknąć piosenki w kinie w Lublinie Kochaj mnie. Mamy nadzieję, że kierowcy w Lublinie kochają muzykę i będą wyrozumiali, bo korki w najbliższym czasie bardzo możliwe, a niektórzy przyjechali z daleka.
Teściowie z Warmii i Mazur przyjechali.
Kawał drogi, skoro właśnie tutaj.
To jest bardzo wielkie wydarzenie w Lublinie, z czego no, widać frekwencję. Tam ludzie czekają od ulicy Ruskiej. Mnóstwo ludzi, naprawdę.
Mój syn ma dzisiaj urodziny i chciał sobie z panem Michałem Szpakiem zrobić zdjęcie.
I z tego, co widziałem, to się udało. A za tydzień będziemy w Mrozach w województwie mazowieckim.
Relacjonował Patryk Belliński. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Pogoda.
Jutro w dzień zachmurzenie małe i umiarkowane, na północy, wschodzie i w centrum okresami duże, z przelotnymi opadami deszczu. Na wschodzie oraz południowym wschodzie miejscami burze, lokalnie z gradem. Maksymalnie dwadzieścia jeden stopni na wybrzeżu i miejscami na Pomorzu, dwadzieścia siedem w centrum, nawet trzydzieści dwa stopnie na południowym wschodzie. Ciśnienie w Warszawie w południe wyniesie tysiąc sześć hektopaskali, ma rosnąć.
Jedynka. Polskie Radio.
Autopromocja.